Siemano widzowie, z tej strony Igoristy, a dzisiaj mamy 600 subów. Znaczy nie dzisiaj, ale dzisiaj jest specjal. W dniu dzisiejszym wy to pewnie zobaczycie, jak dzisiaj jest 26, wy to zobaczycie jutro 27, ponieważ dziś wleciała piosenka, dla was to wczoraj i chciałem wam pokazać grę, ale o dobra, statystyki, bo w składy sobie wejdziemy, Pewnie nie będzie zaplanowanych, czy są już zaplanowane składy na Polska-Argentyna? Bo dzisiaj ogólnie Polska wygrywa. Znaczy wygrała. O, widzicie tą piłkę tutaj? O tu? Dostałem to. Dobra. Dostałem ten cynk od mojego tajnego informatora. Dobra, jako Polska będziemy grali. I ogólnie chodzi o to, żebyśmy trafili. Z tego co rozumiem. Tylko nie wiem, w jaki sposób. Dobra, już widzę. Tam strzelam. Idealnie. Tutaj. Gol. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty. Dziesiąty. 11. Obronił. Ale trochę było. 11 bramek i dołączamy tutaj... Nie, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Zobacz tabelę. Tabelę. Pierwsze jest Maroko, kurczę, druga Argentyna. My jesteśmy już 11. Nasi przeciwnicy Arabia jest piąta, tutaj Meksyk trzeci. Najniżej się znajduje Kamerun. My tutaj przodujemy, można powiedzieć. Mini World Cup. I gramy ponownie. Gramy ogólnie, widzowie, do momentu uzyskania dużego wyniku. Bardzo dużego. Dobra, na razie będziemy tak walić na zmianę. Dobra. Dobra, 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 dobra. Najlepszym był 11 chyba, z tego co pamiętam wcześniej. Już blisko było, żeby to wyjął. Jest. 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 No i obronił. I to będzie chyba najlepsza gra. 22 gole. I łączna to już 33 ze względu na to, no wiadomo. Wcześniej też by się liczyło.
Lecimy sobie odtąd dwie bramki, dwie, dwie, środek, dwie. Już tak cudem, ale weszły te dwie. Ajajaj, obronił. Ale my tu ciągle strzelamy. 10 teraz, dobra. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No, coś za szybko. Za szybko. Ogólnie nieźle. I dobra, lecimy. Trzy może walnę. Na raz. No nie! Gramy ponownie. Dobra. Jest. No nie! Dobra, musimy mieć 600 goli. Znaczy łącznych liczb. Tyle, ile mamy subów. Dobra, jakbym zrobił... Dobrze, dobrze, taktyka. Obronił. Dobra, my tutaj się pniemy coraz wyżej. Już stówka zaraz. Dla naszych reprezentantów. Wspieramy ich. Dawaj, dawaj. No i obronił. Ale już tutaj wyższy wynik jest na pewno. I teraz 6 goli musimy zrobić. W jedną mańkę walimy. 5, 6. No i jest 6. Idealnie i równo 100 mamy. Czyli jeszcze tylko 500. To tak nie za dużo można powiedzieć. Ale to, no nie, no trochę jest. No i 9. 109 bramek. Dobra, lecimy. Dobra, bum. 2. 1, dobra, tu 1, 1, 1, 1. Po jednym na luziku. No i obronił. Za lekki strzał niestety. I tak dobrze, 125 bramek. Tu walimy 3, 4 może. Tam dwie. Tu jedna, tu jedna, tam jedna, tu jedna. No tak blisko. No i obronił. 15? 15. Bardzo fajna gra. Tutaj dobra, zaraz 150. Albo zobaczymy, widzowie, ile wbijemy tych bramek. Dobra. 14 było. Tabelę zobaczmy, czy jakoś 11 miejsce. Zostajemy. Stanów Zjednoczonych na razie ciężko tutaj będzie przebić. Fajnie, jakbyśmy gdzieś wysoko też byli. Francja to możemy zagrać mecze nawet. Tego co widzę. Jakbyśmy sobie najechali aż na ten nasz. Jakby to wyglądało? Jakbyśmy zagrali. Czy to by było tak samo jak teraz? Na tej samej zasadzie? Tak, na tej samej zasadzie. Jezu, prawie do Argentyny dołączyłem.
Dołączamy do Polaków. O, inny bramkarz jest. No i nice. Jakiś słabszy chyba. Już tak ledwo, no i łapie. Najlepsza gra, a bo tamtą jakby grę mi wywaliło. Tam gdzie miałem 20. Dobra, walimy. No i tutaj widzę, że nie będzie łatwo. O nie, bo mi zresetowało, bo wyszedłem. No to się nie dowiemy, czy będzie 600, czy nie. No wiadomo. Już wnerwiony. No i nie, no 19. Gramy jeszcze raz. No i prosto w bramkarza po trzech. Dobra. No dawaj, dawaj, dawaj. Ale już potem szybko jest. Ale dużo. Tam najwięcej było, po tamtej stronie. Ale tam wiem, że było 150 wtedy goli. Tak na mniej więcej. I łapie. W jedną stronę walimy. Albo nie. Obroni. A tutaj polska husaria nadal rośnie. Można tak powiedzieć. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Ale my tu lecimy, wiadomo. 12, 13, 14, 15 i łapie. Bramkarz. Jest fajnie. A ja nie wiem, czy to właśnie mamy dużo grać, to wtedy chyba się dolicza dużo. Bo to jest tak, że milionów chyba bramek już Polacy tutaj uzbierali. Dobrze. Nice. No i łapię. Źle to wyczułem. Ale i tak dobrze. No i broni. Za szybkie tempo tutaj daję. I mamy jakby 300, jakby nie patrzeć, bo wcześniej było ze 150 na pewno. No to już połowa za nami, w 9 minut. Dobra.
Gramy ponownie. Zaraz 200, 200 zaraz będzie. Tabelę zobaczmy. Raczej tu nie wskoczyliśmy. Argentyna też nie. Nam tu no trochę brakuje, no. No co mam powiedzieć? Broni i my mamy 12 bramek nam brakuje. To je wbijamy teraz. 6. No i 8. 4. No nie, 0 trafiłem. No nie, znowu 0. Raz, dwa, trzy, cztery. U, poprzeczka. Czy jak jest poprzeczka, to też. Aha. Dobra. Dobra, widzowie, chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego materiału i dzięki za 600 subów, dzięki za wszystko, widzowie, lecimy po tysiaczka i siema.